Będzie dobrze. Witam z rana, dzisiaj 133. Chyba żadna nowość. 4:40 rano. Jedziemy pod Centrum Nauki Eksperyment, tam się włączamy. Tam się włączamy na swoje 133. Bus 2058. Man, który jeździł wcześniej w Oslo. NL283 Lion z 2008 roku. Czterobiegowy. Bardzo dobrze zbiera. Ostatnio 147 miałem. Na 147 małe zmiany kosmetyczne były w lutym. W lutym przeprowadzone. Mianowicie 147 jadąc w kierunku centrum nie zjeżdża na pętlę Ciemnodziałki 1. Tam pętlę ma tylko 272. Żaden inny autobus, czy 172, czy 147, czy 121 tam nie zajeżdżają, jadąc w kierunku centrum, czy też w kierunku Niemotowa w przypadku 172. To jest dobrym pomysłem, bo tam kręcić w lewo na tej pętli tam no jest może problemowe, ale lepiej jak nie działa wcale. Natomiast od poniedziałku mała rewolucja w Gdyni, bo busowa linia 27 zmienia częściowo trasę. Jechało koło Riviery, tak jak jeździ 109 w wariancie do Redłowa SKM. Wjeżdża Warszawską, Śląską i Koło Riviery, koło PKM-ki, stadion PKM, Stryjską, Różycką, Stryjską. No i w dni poprzednie mają już tam same przeguby. A linia nie czy mnie słychać na tych dziurach w ogóle autobusem. A linia 172 zostanie skrócona. Nie będzie jeździła już do dworca głównego, do Niemotowa, tylko z Niemotowa do Karwin PKM. Około z pół kółka, które trwało około 50 minut, skróci się do 20 minut. Także może i dobrze, bo to taka linia, której najbardziej nie lubiłem, 172, bo to całe centrum, tutaj całe Karwiny, cała Dąbrowa. Dłużyło się strasznie. Jechał i jechał, a przerwy krótkie jeszcze. Pod dworcem, nie wiem, 6 minut, a na Niemotowie 12, tam jakaś jedna śniadaniowa, czy tam posiłkowa trwała, nie wiem, około 30, a i tak człowiek dojechał na opóźnieniu i tak, więc miał, nie wiem, 15 minut. Tak to mówię, 12, z czego jeszcze udostępnić wóz. 5 minut przed odjazdem, więc w zasadzie czasu nie miało się wcale, a też nigdy się nie przyjechało, no rzadko kiedy się przyjechało o czasie. Przeważnie 2-3 minutki miało się w plecy przez wszystkie tam światła, przez tą śluzę na Śląskiej, przed Rivierą. Także takie zmiany. No, oczywiście zmiany w rozkładach jeszcze jazdy, tak, tam jakieś drobne dodatkowe kursy tam poszczególnych linii. Ale najważniejsze takie właśnie to trolejbus 27, który zmienia właśnie trasę i skrócona linia 172. No i tam jakieś zwiększone kursy, warianty linii 147 przez Niemotowo właśnie. To chyba takie najważniejsze zmiany. W poniedziałku, 27 bodajże maja. Jeszcze nocny jedzie. 4:47, jeszcze ostatni jakiś nocny.
No i jedziemy. Do Centrum Nauki Eksperyment i zaraz się włączamy. No budzić trzeba. Nie wiem, czemu ten fotel mi się opóźnia cały czas. Wynalazek. Jest wóz widać zadbany. Chyba kobieta jeździ. Ma go na stanie. Pasażerów tutaj widzę nie mamy. O, Tarnowska z eksperymentu, dobra.
Centrum Nauki Eksperyment.
Jest, jest. No i to jest przyzwolenie w tym autobusie, które działa nawet, przy którym nawet w czasie jazdy można otworzyć drzwi, więc trzeba pamiętać w tych wozach właśnie takich jak 20, 58, 53, 82 i jeszcze jeden 41 bodajże. 49. 49. 20, 49, że w tych wozach przy czasie jazdy jak włączone jest przyzwolenie, bo to przyzwolenie nie włącza hamulca przystankowego jak w wielu innych autach. Trzeba pamiętać, żeby wyłączyć przystankowy. Ktoś może wcisnąć i się drzwi otworzą w czasie jazdy, więc taki tu jest patent. No dobra, nikogo nie ma, jedziemy. No tak przynajmniej mówili kierowcy, że tak jest. No, trzeba pamiętać o tym, żeby to wyłączać, bo ponoć tak jest. No nie wiem, mi się to nie zdarzyło,
Następny przystanek Korczaka na żądanie.
ale tak mówią. Tak ogólnie wozy fajne. Przyjemnie się nimi jeździ, może tak. Przyjemnie się nimi jeździ. Zobaczymy, ile ludzi będzie. Jest za 10 piąta. Na razie pewnie będą młodzi ludzie. Młodzi, trochę wszyscy pracujący. A potem się zaczną tak zwane laskowiki. Czyli ludzie starsi.
Jeżdżący do przychodni, na halę targową w Gdyni. A trzeba dzisiaj mieć oczy otwarte, żeby jakaś skarga nie wpłynęła za miesiąc, żeby się jakaś babcia wywróciła. Że obserwujmy, obserwujmy.
Następny przystanek Cylkowskiego.
Żebym potem wiedział, co mam napisać, a nie, że nie wiem, nie pamiętam, no bo nie wiem, nie pamiętam. No. Także obserwujmy. Bo się okaże, że się jakaś znowu przewróciła. Ale nic nie widziałem. No, może mam w rodzinie jakiegoś prawnika i jest szansa na jakąś ciągnięcie jakiejś kasy. Dobra, to jest tak.
Cylkowskiego.
Płyta Redłowska, z płyty na dworzec główny, z dworca głównego kółeczko i na dworzec morski, także. I potem wszystko dworzec morski. W jedną i w drugą stronę. Nie ma chętnych, to jedziemy dalej. Szkarletki sobie puścimy, bo... Także tak to wygląda.
Następny przystanek Płyta Redłowska.
Nie wiem, mam wrażenie, jakby ten fotel powoli mi opadał. Podnoszę go, on troszkę, troszkę chyba opada. Nie wiem. O co tu chodzi? Może tu jest właśnie obciążenie. Wstawić trzeba troszkę. O. Powinno być lepiej. Co? Zobaczymy. Dobra, dojdziemy do płyty. Skończę to nagrywanie, bo znowu nie będzie komu oglądać. Tego pitolenia rannego. Jak widać kawałek asfaltu nowego. I koniec nowego asfaltu. Ale do 12:48 i 12:48 koniec. Zmiana na wzgórzu Maksymiliana w kierunku Dworca Morskiego. W zasadzie mamy raz, dwa, sześć,
Płyta Redłowska.
no 7 kółek, no bo to jest niepełne i ostatnie też będzie niepełne. 7 kółek.
7 kółek. Dobra, kończymy, bo ludzie się schodzą. Jak mówiłem wcześniej, ten wóz i trzy podobne z Oslo. 20, 49, 53, 58 i 82. Z tego co pamiętam, różnią się troszkę od innych manów. Mianowicie tym, że tutaj się tymi przyciskami drzwi nie otwiera, nie zamyka, nie steruje się tymi guzikami z prawej strony, tylko tymi z lewej. Tu jest przyzwolenie, pierwszy od prawej, połówka drzwi, przyklęk, no i tam wiadomo, nasze już tutaj nawiewy, szyberdach. Przyklęk z kolei działa dopiero jak... i koszyczek ładny. Przyklęk dopiero działa, jak zaciągniemy hamulec ręczny, więc tak to wygląda. A te guziki od jak gdyby, gdzie normalnie są sterowanie drzwiami, są guzikami kontrolnymi. No normalnie można wcisnąć. Normalnie można wcisnąć, ale to nic nie działa. Tutaj działa tylko jeden, pierwszy z prawej, jako na żądanie. On się świeci wtedy, jeżeli ktoś ciśnie na żądanie. Wiem, że w innych jeszcze jest tak, że zielony się świeci wtedy, jak wszystko jest w porządku. Jak drzwi się zamkną, odpuści nam przystankowy. Wtedy zapala się ta zielona kontrolka i można normalnie jechać. Zresztą widać na jakichś filmach, tam mam chyba z dwa filmy z udziałem tych manów. I te z lewej strony czerwone, z tego co kojarzę, to też jest chyba tam jak jest właśnie, jak są otwarte drzwi, czy tam jak jest przystankowy zaciągnięty, że tak powiem, to się świecą. Ale pewności nie mam. No mówię, zielony na pewno jest jak się wszystko w porządku i można jechać, a ten z prawej to jest na żądanie. W tamtych manach jest podobnie. A tak, tu więcej nic nie ma, tylko nie mogę namierzyć nigdzie przystankowego takiego, który sam sobie mogę włączyć, stojąc na światłach. Bo tu są ogrzewanie lusterek, ogrzewanie siedziska jest na desce, ale jest na desce, jest też i tutaj przy fotelu. No ale na pewno to nie działa. Nie jest to w sensie nie działa, nie jest to przystankowy. Dzwoneczek też nie, jeszcze ten ostatni po lewej sprawdzę, ale też jest chyba tylko od mikrofonu, którego nie ma, który jest mikrofon zdemontowany.
A reszta wiadomo, nawiewy, jakieś wentylacje. TV też jest nieczynny. To jest monitoring, ale on ma swoje tutaj zasilanie, jak gdyby. To jest tam jakiś bajer. I tu jest też właśnie trochę popieszone z tym oświetleniem wnętrza. Oświetleniem salonu. Te guziki też tam trzeba troszkę pokombinować. Już nie pamiętam, nic mi się tłumaczyć, jak to tam było dokładnie, ale jakoś tam chyba dwa guziki bodajże trzeba od razu wcisnąć, żeby to się świeciło tam w miarę z tyłu normalnie. A tak ogólnie to zostało nam jeszcze równe 84 minuty samej jazdy. Niespełna dwa kółka. Także rozkładowe 84 minuty samej jazdy. Dwa razy po pół godziny przerwy. I teraz mamy odjazd o 10:53. Przyjazd 11:42 i odjazd 12:13. No i potem 12:48 zmiana. Także dużo nam nie zostało. Godzina do samego postoju i mówię 84 dokładnie minuty samej jazdy. Dzisiaj przy dworcu morskim stąd nie widać. Przypłynął wycieczkowiec. Już się uspokoiło trochę, już się rozjechali wszyscy. Jak widzieliście wcześniej było dosyć sporo, znaczy widzieliście. Było dosyć sporo autokarów, no i jak widzicie jeszcze jest sporo taksówkarzy, chociaż troszkę mniej niż wcześniej. Nie, jest tak samo, złotów dużo. Jest taksówkarzy trochę. No i nie lubię takich sytuacji, bo często gęsto człowiek robi za informację turystyczną. Kantor nawet, jakby ktoś się uparł. Bo przychodzą się pytają, czy można kupić bilet na pociąg, na autobus za euro, tak, nie za złotówki. No oczywiście standardowe pytanie, czy do dworca, czy tam gdzie, jak, co, gdzie i którędy, czym. Także informacja turystyczna, oczywiście wszystko w języku angielskim, tak, bo turyści raczej z zagranicy, nie nasi wycieczkowcami pływają tutaj.
<clears throat> Więc ta przerwa czasami jest taka przerywana, trzeba się gdzieś tam kitrać, bo nie dadzą spokoju. No ale mówię, już się troszkę uspokoiło i ci, co mieli dziś pojechać, to pojechali, ci, co zostać, to zostali. Albo pojechali właśnie jakimiś tam autokarami wynajętymi. Ci, co mieli więcej forsy, pojechali autokarami i taksówkami. Ci, co mieli tylko na wycieczkę, to pojechali komunikacją zbiorową albo na piechotę z Buciorka szli do centrum. Do centrum nie jest zresztą daleko, bo to niespełna 2 km. Także tak jak mówiłem, ciepło, słoneczko świeci, pogoda ładna. Wóz jak na 11 lat, 2008 rocznik. Niewiele ma przejechane, bo tam jest ponad 600 tysięcy kilometrów. Nasze tej od nowości gdyńskie to mają około miliona już po 10-11 latach. Widocznie w Norwegii go oszczędzali. Także tyle chyba. Będziemy kończyć. Kto to będzie oglądał? Dużo nie zostało, także na razie tyle.